Dobrze, usiądźcie i powiem wam, jak będzie przebiegało to spotkanie. Za chwilę się pomodlimy, tą modlitwą będzie pieśń do Ducha Świętego i proszę was o to, żebyście otworzyli serca na Ducha Świętego. Duch Święty chce przychodzić. Pamiętajcie, przygotowujecie się do bierzmowania. Jakby ktoś nie wiedział, bierzmowanie to jest właśnie przyjście Ducha Świętego. Na tym polega ten sakrament. Tak jak Komunia Święta jest przyjściem Jezusa Chrystusa pod postacią chleba, będziemy go wystawiać w Najświętszym Sakramencie, tak sakrament bierzmowania jest przyjściem Ducha do duszy człowieka, do serca człowieka. Więc ja was proszę, żebyście włączyli się w tą modlitwę. Więc na początku będziemy pieśń do Ducha Świętego, będziemy się modlić, żeby przyszedł Duch Święty, żeby przyszedł Duch Boży do was. Otwórzcie serca, otwórzcie serca na Niego. Potem poproszę Pana Gabriela, który jest tutaj między nami, żeby powiedział swoje świadectwo. W kwietniu było takie spotkanie ekumeniczne tutaj, nie wiem, niektórzy z was może widzieli. Było bardzo dużo osób, trochę z Niemiec, byli biskupi i katolicki, i ewangelicki. I to było poświęcone takiemu przedwojennemu pastorowi, który pomagał w czasie wojny. To był Niemiec, pomagał różnym ofiarom hitlerowskiego reżimu. I on pochodził właśnie z Chróstnika, tutaj mieszkał. I myśmy zawiesili tam na tamtej stronie kościoła, na tamtej ścianie jest taka tablica kamienna i właśnie pan Gabriel ją robił. I przyjechał tym samochodem, którym dzisiaj przyjechał. Nie wiem, czy widzieliście. Taki biały samochód. Tam z tamtej strony. Nie? Pójdźcie później zobaczyć, co tam jest napisane na drzwiach tego samochodu. Więc na jednej stronie, na jednych drzwiach jest Ojcze Nasz, a po drugiej stronie, na drugich drzwiach jest Psalm 23. I ja się tak zdumiałem. Kto to w dzisiejszych czasach ma odwagę na swoim samochodzie nie tylko robić rybkę, ale całe fragmenty Pisma Świętego. Nie? I nie boi się tego i chce dawać takie świadectwo. I mówię, no więc jak już zapłaciłem panu Gabrielowi za tą tablicę, to mówię, że no i dziękuję panu za świadectwo, że ma pan odwagę tak przyznawać się do wiary publicznie w czasach, kiedy ludzie się raczej wstydzą swojej wiary. No i pan Gabriel mi opowiedział swoją historię. I to jest fascynująca historia, choć dramatyczna. I dlatego poprosiłem, żeby wam ją też opowiedział. Dlatego jesteście tutaj wszyscy, wszystkie klasy, wszyscy ci, którzy się przygotowują albo chcą się przygotowywać do bierzmowania.
Więc chcę, żebyście usłyszeli, jak Pan Bóg działa w życiu człowieka. Naprawdę działa. I jeżeli ktoś ma serce otwarte, niezależne od swojej historii życia. I później, jak już po tym świadectwie wystawię Najświętszy Sakrament i będziemy się modlić. Będziecie patrzeć na Jezusa w Najświętszym Sakramencie i będziecie się modlić. I śpiewem, głównie śpiewem, dlatego jest właśnie tutaj i pani Monika, i pan Krzysztof, i jeszcze pan Piotr, tak, który będzie. Tak, więc nasza modlitwa to będzie głównie śpiewanie. Proszę was, żebyście włączali się w ten śpiew, ale przede wszystkim, żebyście otwierali serca na to, co Jezus chce z wami uczynić, bo chce czynić dobre rzeczy w waszych sercach. Natomiast dużo zależy od was, to znaczy, czy przyniesiecie siebie, czy pozwolicie, żeby On to robił. Czy nie zamkniecie się za jakimiś takimi maskami nieczułości, zamknięcia, wstydu przed innymi. Proszę was o właśnie takie otwarcie serca na działanie Boga w waszym sercu, bo Bóg chce to czynić. Także dzisiaj, także teraz.
Nie, jest, sorki. Tak, witam Was serdecznie. Mam na imię Gabriel. Chciałbym kawałek swojego życia opowiedzieć, jak żyłem przed tym, jak bez Boga i dzisiaj jak z Bogiem. Tak zastanawiałem się, co mam Wam powiedzieć. Pytałem Ducha Świętego. Coś mi pokazał. Pokazał mi, jakie miałem myśli, kiedy byłem w waszym wieku. Co ja myślałem, kiedy bierzmowanie, przygotowywałem się do bierzmowania. Miałem myśli, cieszyłem się bardzo, że będę miał bierzmowanie, bo wiedziałem, że po bierzmowaniu już nigdy nie wejdę do kościoła, że po prostu odejdę od kościoła. Miałem super plan. To była najgorsza moja decyzja w życiu, bo wchodziłem w dorosłość, firma, dzieci, rodzina, żona, dom, samochód. Wydawało mi się, że to jest właśnie moja droga.
Łamiąc 10 przykazań Bożych non-stop. 10. Od kradzieży po kłamstwa, oszustwa, manipulacje. W pewnym momencie mojego życia zauważyłem, że zaczynam wszystko tracić. Rodzinę, dzieci, pracę, firmę, wszystko zaczęło lecieć. Nie mogłem tego powstrzymać. Wpadłem w alkoholizm. Zacząłem pić. Nie zabijaj. Już nie miałem siły żyć, nie miałem nadziei. W pewnym momencie mojego życia chciałem siebie zabić. Po prostu już nie miałem siły dalej tak żyć. Zacząłem szukać odpowiedzi, dlaczego ja tak żyję, dlaczego w moim życiu się dzieją takie sytuacje trudne. Pewnego dnia spotkałem kobietę, która po godzinie rozmowy ze mną, ona tylko w sumie mówiła, zadała mi jedno pytanie. Gabriel, co byś zrobił, gdyby twoje dziecko ktoś pijany przejechał? Ja wróciłem do domu i mówię, no przecież tego gościa bym zatłukł. Ale po chwili przyszła mi myśl, że ja tak naprawdę pijąc cały dzień, ja rano wsiadam do auta i tym autem jadę. Powiedziałem sobie, że ja muszę przestać pić. Próbowałem na różne sposoby. Od lekkich alkoholi po szampany, po wina. Mniej, więcej, ale się nie dało. Okazało się, że coraz więcej zacząłem pić. Po prostu już sobie nie dawałem rady, nawet z alkoholem. Spotkałem się znowu z tą kobietą. Ona znowu mi zadała pytanie: Gabryś, czy ty chodzisz do kościoła? Na tamten czas oczywiście okłamałem ją. Powiedziałem, że ja chodzę do kościoła. Jestem co niedzielę w kościele. Nie byłem. Ja byłem daleko od Boga. Bóg był mi niepotrzebny w ogóle. Ja sobie radziłem bez Boga. Kiedy tak próbowałem przestać pić, po prostu nie udało mi się. Aż do pewnego wieczoru wstałem, 10, 11 w nocy, pojechałem do lasu. Wchodząc do lasu była polana. Klękłem, zacząłem płakać i zacząłem wołać do Boga. Powiedziałem: Boże, pomóż mi, bo ja już nie dam rady tak dalej żyć. Pomóż mi, bo ja sobie coś zrobię. Ja nie umiem tak dalej żyć.
Pojechałem do domu, rano wstałem, pojechałem do pracy. W pracy zawsze 16 godzina piliśmy przysłowiowe jedno, dwa piwa i rozjeżdżaliśmy się do domów. Kolega podszedł do mnie, mówi, masz Gabryś, pij. Ja mu odpowiedziałem, nie dziękuję, ja już nie piję. On poszedł, a do mnie pierwsza myśl, co się stało w lesie i że Bóg jest. Ja od tamtej pory, 11 lat już nie miałem w ustach alkoholu. Po prostu zostało mi to zabrane. Zacząłem szukać Boga, wróciłem do kościoła. Zacząłem szukać ludzi, którzy wierzą, którzy spotkali Boga. Zacząłem chodzić do spowiedzi, ale coś mi cały czas brakowało w tych spowiedziach. Pewnego dnia, kiedy pojechałem na działkę, trzymałem gołębie pocztowe. Wchodząc do budynku rano, na stoliku leżała kartka i długopis. To było jakby dla mnie przygotowane. Ja po prostu podszedłem, klękłem i zacząłem pisać swoje grzechy. Jeden grzech, drugi, trzeci. Zacząłem płakać. Pisałem i płakałem. Mi się całe życie przed oczami pokazało, jakie rzeczy najgorsze zrobiłem. Ja to wszystko spisałem. Kiedy już to napisałem, wziąłem tą kartkę, jeszcze raz na głos zacząłem to czytać. Pierwszy, drugi, trzeci grzech. Zacząłem znowu płakać. Powiedziałem, Boże, ja już nie chcę być takim człowiekiem. Ty zrób wszystko, żebym już takim człowiekiem nie był, bo ja już nie chcę być taki. Po prostu zmień to. Akurat to była niedziela, pojechałem do kościoła, poszedłem na mszę do spowiedzi z tą kartką. Zacząłem czytać na spowiedzi. Miałem doświadczenie, że staję się coraz lżejszy, że ten cały grzech, taki ten cały ciężar po prostu schodzi ze mnie. Usłyszałem, jak w konfesjonale ksiądz dwa razy płakał. Dzisiaj wierzę, że tam był Jezus. To po prostu Jezus płakał. Kiedy wyszedłem z konfesjonału, ja miałem wrażenie, że jestem metr nad ludźmi. Byłem tak lekki. Całą mszę patrzyłem na obraz Jezusa Miłosiernego i czytałem na dole: Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie.
Po mszy wsiadłem w samochód, zacząłem jechać do domu. Odjechałem może kilometr, może dwa. Bez powodu, bez żadnej przyczyny. Po prostu zacząłem płakać. Jakby ktoś wziął wiadro i wylał mi na głowę. Krzykłem do Boga: Boże, dlaczego żeś mi wybaczył? Ja w tym momencie namacalnie usłyszałem w sercu, jakby ktoś koło mnie siedział, bo Ciebie bardzo kocham. Ja musiałem stanąć samochodem, bo te słowa po prostu mnie przeszyły. Nie dałem rady już dalej jechać. Usłyszałem jeszcze od Boga dwie obietnice. Dzisiaj wierzę, że ta obietnica się spełnia. Za każdym razem, kiedy stoję i opowiadam to świadectwo. Zacząłem tę obietnicę sprawdzać, bo też myślałem, może zwariowałem, coś usłyszałem. Córka miała wtedy 15 lat. Powiedziałem Bogu: Boże, moja córka nie mówi do mnie, że mnie kocha. Ja wiem, że ja ją poraniłem. Jestem alkoholikiem, ja ją skrzywdziłem. Ja o tym bardzo dobrze wiem. Na drugi dzień słuchałem konferencji, na której padły słowa: módlcie się za waszych synów i córki. U mnie jakby klikło. Ja mówię, przecież ja się w ogóle nie modlę za córkę. Zacząłem się modlić rano i wieczorem. Modliłem się tak tydzień czasu. W sobotę rano po modlitwie siadłem, popatrzyłem na krzyż, popatrzyłem na Jezusa i mówię: Jezu, ta modlitwa nie działa. W tym momencie przyszedł SMS. Moja córka do mnie napisała: tatusiu, ja cię bardzo kocham. Ona od tamtej pory, za każdym razem, kiedy się rozłączamy, kiedy dzwonimy do siebie, mówi do mnie: tatusiu, ja cię kocham. Bóg po prostu zmienił jej serce. Będziecie przyjmować Ducha Świętego. Naprawdę zaprzyjaźnijcie się z Nim. Żyjąc bez Boga 36 lat, To było straszne. Żyjąc z Bogiem 11 lat, to jest przygoda. To jest naprawdę przygoda. Nie zamieniłbym tego za żadne pieniądze. Myślicie, że Bóg się, Duch Święty nie troszczy o was? O każdą dziedzinę życia chce się zatroszczyć. Też byłem młody, myślałem, że wszystko sam. Bo byłem silny. Jestem do tej pory. Ale dzisiaj bez Boga nie da się. Ja to doświadczyłem. Dlatego też opowiadam o tym. I dziękuję, dziękuję, że proboszcz mnie tutaj zaprosił, że mogę opowiedzieć kawałek swojej historii. Bóg was naprawdę kocha. Trzeba otworzyć serce. Amen. Brawa dla Jezusa. Dla Jezusa.
Bardzo dziękuję panu Gabrielowi za tą odwagę świadectwa, przyznania się do Jezusa. Zobaczcie, przyznania się też do tego, że było źle w tym życiu. Trzeba mieć odwagę, żeby taką rzecz powiedzieć przed wami, przed ludźmi, których nie znam. Więc zróbcie z tego zaufania dobry użytek. Teraz wystawiony Świętszy Sakrament. Pomyślcie o waszych sprawach, o waszych rodzicach. Może znacie ludzi, którzy przeżywają tragedię, dramaty życiowe. Może to są wasi rówieśnicy, rówieśnice, które się tną, które są w depresji. Być może także dlatego, że ich ojcowie są alkoholikami albo mają jakieś inne problemy. I potrzebują modlitwy. Potrzebują modlitwy. I teraz niech to będzie wasza modlitwa właśnie dzisiaj.